S C P osiem siedem sześćdziesiąt. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. S C P osiem siedem sześćdziesiąt należy trzymać w zamkniętym pomieszczeniu z komputerem osobistym oraz S C P osiem siedem sześćdziesiąt łamane na jeden znanym jako kula grypsu. Zbyt długie przebywanie z podmiotem badań na jednym streamie może objawiać się omamami, halucynacjami oraz zaburzeniem postrzegania czasu. Personel badawczy po długotrwałym przebywaniu z S C P osiem siedem sześćdziesiąt raportował, jak kilka prostych pytań zadanych przez obiekt potrafiło brzmieć w ich głowie przez wiele godzin. Najczęściej zgłaszaną anomalią były wybrzmiewające wielokrotnie zwroty patrz oraz widzisz. Widzisz?
Zobacz.
Okazja!
Zobacz.
W siatce.
Zobacz.
Gol! Z piekła do nieba!
A patrz, co się dzieje, jak ja mam piłkę. Patrz.
Nie tylko.
Patrz. Zobacz. U mnie żaden ludzik tak nie robi, choćbym kurwa twoją starą zawołał na pressing nawet.
Wjeżdża Rodrigo.
Rozumiesz?
Dobrze.
Patrz. No zobacz.
Suwa się w pobliże bramki.
Zobacz. Oni go po prostu przepuszczą.
Będzie chyba szukał.
On sobie biega truchtem. Patrz.
Ferran Torres z piłką.
Zobacz. Zobacz, widzisz to kurwa? Zobacz. Puszczają go na taką odległość. Patrz.
Incydent z dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. S C P osiem siedem sześćdziesiąt usiłował wydobyć z personelu klasy D informacje na temat personelu ochrony odpowiedzialnego za czuwanie nad bezpieczeństwem projektu K C I P. Oto odtajnione nagrania z kamer obejmujących obszar incydentu.
Który to jest kurwa klawisz?
Marcos Llorente.
Pytam cię po raz kolejny, ziomuś.
Spójrzmy na...
Bo ja czegoś nie wiem, naprawdę.
I tutaj już nic nie zdołają.
Zobacz, i przeciwnik zawsze mi od pleców dogoni.
Świetny odbiór.
Ja nie wiem, na czym to polega.
A zaczynało to wyglądać obiecująco.
Zawsze mi od pleców dogoni przeciwnik.
Zły moment podania.
Wytłumaczcie mi, o co chodzi. Dlaczego on mnie zawsze dogoni od pleców, co?
Kwadrans!
Dlaczego? Wytłumaczycie mi?
Odjeżdżają!
Na czym to polega? Zobacz, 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 zobacz.
Bellingham.
Tak samo moja presja, patrz, patrz, zobacz.
Uwaga, ładnie się to rozwija.
Odbiegają od niego. Zobacz, zobacz. Nic nie mogą zrobić.
Szansa na wyrównanie! I przejęcie piłki. Nic z tego nie będzie.
Mi się wydaje, że ja nie mam jakiegoś klawisza, patrz.